Bo wszyscy, wszyscy na którymś etapie byli z Korwinem, nie? To jest jak, jakby, jakby nie, nie przypatrzeć.
No.
Każdy kiedyś na niego zagłosował, poszedł na spotkanie, kupił książkę, przeczytał, pożyczył od kolegi cokolwiek.
Się zetknął. Albo lustrował się z nim.
Albo się zlustrował z nim, tak.
No.
Albo obalał rząd.
No.
I
Ile on ma lat? Już mieć ze dwieście pięćdziesiąt.
no rozmawiałem ostatnio z jego byłym takim przyjacielem e, parę dni temu.
Partnerem, tak?
Partnerem? Nie, to partnerem to jest inne słowo. Kiedyś, kiedyś był partner, to, to był taki partner w pracy, nie?
Mm.
A teraz okazuje się, że czy w firmie, a teraz już nie. Teraz to jest, że poza pracą.
No, u Korwina właściwie y, przymiotnik były przy sobie przyjaciel jest domyślny.
Zmieniło znaczenie.
<laughs> Zaryzykuję taką tezę. To, to jest tylko hipoteza, ale tak, jak kartka papieru.
Tak, to jest, to jest masło maślane trochę, tak, to prawda, to prawda. Tak, cofnąć się wstecz.
Były przyjaciel.
No. Były przyjaciel Korwina.
No.
No bo, no jak powiedzieć przyjaciel Korwina, jak powiem hasło przyjaciel Korwina, to możesz myśleć, co jest jakiś?
Co? No <laughs> właśnie tak myślę.
Jest teraz jakiś? To, że mówię o obecnym, a to nie, to muszę zaznaczyć, że mówię o którymś z byłych.
Co? Wiadomo, że były. No.
To mi powiedział, że są trzy bardzo fajne, zresztą wystosował taki, taki, taką tezę.
Mhm.
A działacz taki bardzo zaangażowany, taki, że tam organizował dużo.
No.
Taki, że z własnych pieniędzy dokładał. Jak chyba wszyscy.
No to <laughs> jak to każdy były przyjaciel, no.
<laughs> Jak chyba wszyscy. Każdy, dlatego były. No i... <laughs>
Ciekawe, czy jest jakiś człowiek na tej kuli ziemskiej, który zarobił coś na współpracy z Korwinem, a nie dokładał.
No są, są. Ja myślę, że są.
Zarobił?
Są, jak najbardziej. Nawet ostatnio widziałem takiego.
O, widzisz. To jak to zrobił?
Bo są ludzie na przykład, którzy działają w terenie i sprzedają obwoźnie książki.
Aha, prowizję od jego.
No i na przykład ja uważam, że to jest jakiś sposób na życie.
Tak. To no to tak. A to dobry sposób jest.
No i tyle.
No to chyba, że tak.
E, no Korwin też wynajmuje salę na wykłady, więc daje zarobić tym, co mają salę.
Dobrze. No ale to nie, nie współpracownik, tylko to, no to dalej nie współpracownik.
Benzynę kupuje. <laughs> Nie no wiem, ja wiem. Nie, chyba są, bo, bo, bo są tacy, co, co długo z nim siedzą. Zresztą mam nadzieję się spotkać jeszcze z jednym w Krakowie chłopakiem, który bardzo długo, bardzo długo, Konrad Berkowicz bardzo długo z Korwinem jest i te też, nie no, hop jest dziesięć.
Hmm. Jak to? Nie ma już takich. Który siedzi? Ile rok? I jeszcze nie poszedł?
No nie wiem, może jeszcze liczy, że... No właśnie to chciałem go zapytać, tak, tak serio, a, a może tak, i chcę zrobić wywiad i może, może mnie przekona, może powie, ej, rzeczywiście może warto z Korwinem się tam.
Ja. Jego, z nim zrób wywiad. Je... Przez dziesięć lat. To, to jest najstarszy jego. Ciągle było.
No nie, jest jeszcze Stanisław Żółtek w Krakowie.
Nie były. Aha, też prawda.
Szef Krakowa.
On też, no tak.
W Lublinie, ja w Lublinie, jak to o tym mówiłem właśnie w tym spotkaniu, że jak szedłem ulicą, zobaczyłem wielkiego, łysego, wysokiego faceta w białym garniturze, a obok takich y, grupa młodziutkich.
No to, to dobrze. Tak. Satelitów. Tak.
I zawsze są nowi, zawsze młodziutcy.
No tak zawsze chodzi z nimi. To może być podejrzane troszeczkę, nie? No. Stary z młodymi w tych czasach.
Dzisiaj, dzisiaj już, dzisiaj już
Wiesz, kiedyś Korczak to był nauczyciel, teraz to jest podejrzany o
Tak, nie było podejrzenia. No, ale ten działacz, tak zwany były, powiedział mi, że są takie trzy fazy współpracy z Korwinem. Pierwsza faza, jesteś zachwycony, jesteś objawiony i mówisz, kurde, no dokładnie mówi jak jest.
objawienie. To ty, jak mówię jak jest, to ten, to Max.
Obejrzałeś wywiad, nawet inny.
To może ta, ten sam, jedzie tym samym schematem.
Ale to o Maxie, nie, o Max, Max, Max o sobie mówi, że mówi jak jest.
Też jest takie objawienie teraz. No wiem, ale tu jak już tak powiedziałeś, to może teraz się okazać, że Max jedzie tym samym torem.
A o Korwinie mówią, że on mówi jak jest.
Zobaczymy, czy pasują te, te etapy.
Drugi, drugi, no nie, bo Max nie startuje w wyborach i to jest chyba ten jeden plus Maxa.
<laughs> No też będzie też kiedyś maksizm, tak jak jest korwinizm.
I e, maksizm. Maksizm, korwinizm. Instytut Maksizmu, Korwinizmu. I będą, no.
<laughs> Maksizm.
Drugi etap to jest taki, że mówisz, no wiesz, niepełnosprawne dzieci Hitlera, ale nie ma na kogo głosować.
Tak.
No trudno.
To jest etap jaki?
Drugi, taki, no nie wiem jak to nazwać.
Jak nazwałbyś to? Szok.
Czyściec.
<laughs>
<laughs> Szok. Nie, to nie jest szok. To jest taki etap, że mówisz, kurde, no chłopie, no przecież nie zagłosuję na tego Kaczora, przecież nie zagłosuję na Cimoszewicza, przecież nie zagłosuję na Leppera i całą resztę.
Dobrze. Aha.
To jest banda czworga. Tu, tu jeszcze trzymasz ten, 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 tą, tą walkę, że to jest banda czworga i oni są tacy sami, ale mówisz, ten Korwin, Bożeż ty mój, co nie zrobi, to jest głos stracony, nie?
Aha, no to to jest to. Aha.
I, i drugi etap.
I to jest trzeci już.
Nie, mówisz, że nie ma na kogo głosować, bo w pierwszym etapie byłeś zachwycony i głosowałeś na Korwina, mówisz, tylko, tylko Korwin.
To drugi. Tak. No, no.
W drugim mówisz, chciałbym, głosuję na Korwina, ale chciałbym, żeby on nie był taki obciachowy.
Mm.
A w trzeciej fazie przechodzisz do ofensywy.
Czyli dorastasz.
W drugiej fazie tak, dorastasz. A w trzeciej, w trzeciej dostajesz, jest przekwitanie.
Mutację przechodzisz.
Już mówisz, mam dość tego Korwina. Mówię, po prostu nie zniesę go pierona ani dzień dłużej. I, i po prostu walczysz z nim. No i są różne formy walki.
O, i to tak się musi skończyć? Ja z nim nie walczę, bo ja mam, widzisz, jest czwarty jeszcze, wiesz, ile jest etapów potem.
Yy, może jesteś na drugim <laughs> etapie jeszcze. Może jest alternatywa trzeciego, bo...
Czwarty jest, że się śmiejesz. To jest dobre. Ja już masz dystans, to dla tych zaawansowanych tak.
No ale to jest nie. Ja myślę, że to jest, to jest, to jest trzeci... Trzeci jest najszerszy oczywiście, bo to tak jak mówiłeś, to jest te, te pół Polski. Ale nie, że walczysz, wiesz, że po prostu się wściekasz i tam hejtujesz i trolujesz i tak dalej, tylko po prostu albo masz na to wyrąbkę, albo, albo po prostu albo jesteś taki, nie wiem, jak tam ten rysownik Wasiukiewicz, co był w, w kiedyś w najwyższym czasie, teraz nie jest, bo się znarodowił.
Mm. Mówisz twarde nie. Aha, tak. Tak. Co, nie jest już? O jest, a szkoda, to ostatni rysownik.
I on jest teraz narodowcem. No fajnie, fajnie rysuje, fajnie rysuje chłopak i on pisze dla gazety tej tam w Polityce, czy coś takiego, dla tego portalu i taki bardzo się zrobił narodowy.
No właśnie, fajnie, dlatego szkoda. Ja bym chciał rysownika do kontestacji. Nie chciałbyś dla siebie jakiegoś?
No mam.
Masz rysownika?
Mam rysownika.
I taki też śmieszny?
Ten, co na kubku jest. I on też robi takie śmieszne rzeczy.
A, to daj go.
To sobie czekoladopodobni wpisz na Facebooku.
O, to ma firmę.
Myślałem, taki znajomy, teraz to będzie waty doliczał.
Da- dawniej zakłady dwudziestego drugiego lipca.
Będzie wat mi doliczał, daj mi spokój. To,
A nie wiem, czy ma firmę, mi nie dolicza V A T u.
to nazywa się już.
Nazywa się i to jest taki projekt. A jest jeszcze jeden projekt, zapomniałem teraz jak, jak, jak się nazywa.
Mhm.
A projekt to możesz założyć codziennie nowy. Facebook wszystko przyjmie po prostu. Nie, a to jest to dobre rzeczy tam są, wiesz. To jak myślę, że już tam przekracza jakąś ilość lajków, to znaczy, że już akceptacja społeczna nastąpiła i siedem, osiem, to już myślę, że to już jest, to już jest ta granica znajomych przekroczona.
Dobrze. Ile lajków przekracza? To nieźle ma. To już jest... Tak. <laughs> To dobrze.
<laughs> No, to już nie jest źle.
No.
Ja teraz y, w ogóle, no, myślę nad filmem o Korwinie.
<laughs> No sukces będzie od samej nazwy.
Bo to te pół Polski, <laughs> ten trzeci etap, jak zaliczę, trzeci filar, to ten, to wiem.
Po tytule. No. To jest mocne, powiem mocno.
To jest mocne.
Nawet byś zebrał kasę na tym, na Polak potrafi miliony. Tylko każdy z innego powodu by chciał film zobaczyć.
To prawda, więc myślę, że to jest jak... No to jest, to jest do zrobienia.
No.
To jest do zrobienia temat. Już zacząłem...
Ja mówię, że to jest nie do zrobienia. To się będzie... To się nie da zrobić w ogóle właściwie. <laughs> Nijak.
No właśnie przez jakiś czas myślałem, że się nie da, a ostatnio dostałem takiego olśnienia, że się da.
Bo... No ale nie, nie ma go jak pokazać. Żeby to jakiś... No bo musisz... W filmie musisz zrobić jakiś taki całościowy obraz. Musisz jakiś taki wątek.
No tak, no będą wątki.
To się nie da, to człowiek chaos. To, to jaki to wątek zrobisz?
No ale to jest chaos, wiesz, który ma swoją logikę wewnętrzną.
Nie ma.
Ma.
No nie, to pozory są.
Ja tam widzę powoli takie algorytmy tej, tego chaosu, które właśnie...
Aha. No ale jakie będzie przesłanie tego filmu?
Właśnie, to jest pytanie.
No bo jakieś będzie. To nie może nie być, bo to będzie nudny film dla nikogo, nijaki. I wszyscy będą rozczarowani. No musisz dać jakieś. Jakieś takie przesłanie. No jakie dasz? No jak zrobisz bezpieczne, typu, że jaki to jest miły pan i fajnie mieć taki folklor, no to to jakieś będzie za słabe i, i potem.
Telewizja. Telewizja będzie.
Jak zrobisz, że to jest niedoceniony człowiek, błyskotliwy geniusz, no to jedni będą zachwyceni, a reszta się cię wyśmieje ogólnie i też nie będzie oglądać.
No to prawda.
A z kolei jak powiesz, że to jest nie, porąbany człowiek kompletnie i dajcie święty spokój, to, no to, to też nie za bardzo.
Zawsze można po polsku uderzyć w najsmutniejszy możliwy wyraz filmu. To wiem, że się podoba wtedy.
Co, że...
Tak się robi filmy.
Czyli co?
Najsmutniej jak można. Z- znajdę najsmutniejsze.
Co, smutnie o Korwinie? Się nie da zrobić w ogóle.
Smutnie o Korwinie.
Ale on nie mówi nic, po czym można być smutnym w ogóle, zauważ.
No ja myślę, że mnie przy, przygnębiają jego wykłady, bo on w swoich wykładach opowiada o tym, jak jest źle i jak jesteśmy państwo sobie...
Ale to nie smutno, to wzbudza agresję, złość, reakcję, znudzenie, czasem irytację. Wszystko, tylko nie smutek. On w ogóle to są... Nie, smutek to jest uczucie, a uczucia są obce Korwinowi jako cyber...
Ale to jest trakt... No tak.
Cy, jak się nazywa ten?
Znawcy teorii gier.
Cyborg. Cyborgowi, tak.
Cyborgowi, czy cybernetykowi.
Cyborgowi. <laughs> W tym wypadku.
Może właśnie powinienem baśń cyborga tak zatytułować po polemie.
No patrz, patrz, Korwin często analizuje, jak postępuje zwykły człowiek. I temu zwykłemu człowiekowi przypisuje wszystkie cechy, tylko nieludzkie. Czyli mówi, że to jest komputer i on wszystko racjonalnie analizuje. Więc Korwin w ogóle nie zakłada, że człowiek się kieruje czymś jak smutek, nostalgia albo inne takie mało logiczne uczucia.
Ja właśnie też tak mam, może, może dlatego to rozumiem, bo ja też jakoś tak wykluczam emocje zazwyczaj z kalkulacji.
Też tak masz, tak. Nie, bo by cię nie słuchali, jakbyś tak robił. Jesteś bardzo emocjonalny. Się śmiejesz na przykład z absurdu. On się też śmieje, ale tak dziwnie.
No właśnie.
On śmieje takim urywanym śmiechem, takim jakby kaszlał trochę taki.
A to jest skalkulowany śmiech.
I śmieje się trochę, że nie za bardzo się rozumie. Dlaczego on się z tego akurat śmieje? Nie, bo czasem się tak śmieje dziwnie. Że tu gej, tu coś ten. Nie, nie.
Tak, no to...
Ja nie wiem. Ludzie się śmieją z innych rzeczy, które Korwin mówi, niż on się sam śmieje. Nie wiem, czy to dobrze świadczy.
Ale ma wie, z czego się ludzie śmieją. Zauważyłem ostatnio takie u niego y, zapędy stand-uperskie troszeczkę. Że jak, że jak stand-uper, bo on też jest na stojąco przecież wykłady, y, to jak sobie, wiesz, taki komik zjedzie przez tydzień cztery różne knajpy i, i ten sam program, że tak powiem, powtórzy, to tak za czwartym razem już wie, mniej więcej piątym razem wie, gdzie ludzie będą się śmiać.
O, no ba. Mm.
To wie, gdzie zrobić pauzę na przykład, albo co, albo którą anegdotę powtórzyć, bo ludzie tak potrzebują drugi raz, prawda?
Tak. A no to tak jest.
To jest doświadczenie normalne, ale chyba powoli J K M już ma takie coś, że, że już wie.
No jest tak robić. Tak.
I też daje, daje ludziom taki moment.
Wiem. No tak.
Chociaż to nie jest śmieszne według niego <laughs> w żaden sposób. To mówi...
No oczywiście, że uczy się. Nawet on.
Nie, dobrze, dobrze, no przecież ile...
Uczy się.
Ale wiesz, to jest człowiek, co by nie, co by, co by nie powiedzieć, jest, jest tytanem pracy.
Reakcji ludzkich się uczy w sensie.
No, dwadzieścia lat jeździ tym swoim Volkswagenem, co roku nowym, ale
No ta prawda jest. To może takie przesłanie to jest tytan pracy. Tu się każdy zgodzi.
tak, i on śpi trzy godziny na dobę w bagażniku, a potem jedzie dalej, sprzedaje książki.
Ja to chyba takie legendy już o tych trzech godzinach. To nie. A widziałeś film Fight Club? To tak mówili, że Tyler Durden śpi dwie godziny dziennie.
Tak. Tak.
In Tyler we trust. In Korwin we trust.
Właśnie, i Korwin powinien zrobić taki...
Korwin to jest Tyler Durden.
Tak.
Fight Club założyć, tak?
Mydło robić.
<laughs> Dużo mydła. Wytwórnia mydła Janusz Korwin-Mikke, spółka z o o.
To jest człowiek, który nie istnieje, wiesz, po prostu on się, on się objawia. To jesteś ty. Nie ma żadnego Korwina. To jest po prostu zbiorowa halucynacja, stary. To jest... Każdy widzi Korwina w odpowiednim momencie swojego życia.
Siebie. Wszyscy tracimy w którymś momencie przytomność i potem się budzimy, jak już myślimy, że coś powiedział.
Tak, i wydawało ci się, że obejrzałeś Korwina w Polsacie, na Polsacie książkę.
A to byłeś ty.
Nie, to ci po prostu się...
To jest twoje alter ego.
Ale ja go dotknąłem, mamo!
Korwin jest w każdym z nas. Jak zrobisz takie przesłanie filmu, to będzie genialne, kultowy będzie.
No widzisz, dlatego warto rozmawiać, jak mówi Pospieszalski po prostu, bo człowiek tu porozmawia, tam porozmawia.
To musisz, że nie, no masz, jest jeden sposób na zrobienie tego filmu. Musisz go tak wyśmiać w oryginalny sposób, jak jeszcze nikt nie zrobił i wszyscy będą szczęśliwi. Nawet on chyba, bo on lubi właściwie, jak o nim się gada. Można nawet źle.
Tak, to przecież po to są te dzieci Hitlera niepełnosprawne wszystkie i, i, i ten, i nie, ten.
Podobno tak. No, no to super, nie?
Alpiniści bez nóg i tak dalej, wszystko tam.
To jest sposób, to jest, zapisz to. <laughs> Ale jaja.
Znaczy to musi być zabawne, no sorry, to nie może być. Smutek miałem na myśli taką, oczywiście no, prowokacyjnie, że to taka nuta polska musi być zawsze smutna na koniec, wiesz, że nie ma, no, no wiesz jaka jest nuta polska, nie?
Hmm. Jak niby zrobić? No wiem.
No, no, tak na, na taką łatwiznę się idzie, że jak nie potrafisz, robiąc film, żadnej emocji wzbudzić u ludzi, to wiesz, że na smutek się łykną, nie?
I muzyczka to.
W sensie pokażesz...
Smutek się bardzo łatwo na filmie robi, wiesz, to lekko modyfikujesz kolory i puszczasz muzyczkę rzewną i sceny zbliżenia duże na tutaj rzęsę kogoś, że tam pół łzy już spływa.
Tak, tak. Tak, i jakiś gołąb na parapecie jeszcze w ramach przebitki i jest, masz symbolizm przy okazji, a...
To jest super łatwe. Tak. I to najpierw, że ci, co najmniej nie umieją w ogóle kręcić, najlepiej sobie radzą, bo robią dłużyzny. Do smutku potrzeba dłużyzny, jakieś losowe, kręcone przebitki, gołębia, okna, nieba, drogi, wszystko jedno, nie?
Tak.
I ta muzyczka to wszystko dołują ten.
Mi- Michał Lorenz musi robić muzykę, bo on zawsze taką daje
Tak, można.
nutę.
Wziąć dowolną muzykę, po zwolnić dwa razy.
Ale to jest proste, bo, bo jest tyle, tyle, tyle smutnych rzeczy jest dookoła. Zobacz, dziadek złamał nogę i nie może dojść do, do apteki po...
Ja tego nie widzę. Ty masz takie postrzeganie ten?
No bo wiesz co, ty mieszkasz na watykańskiej ulicy Cudów. <laughs> Nie, to nie chodzi o postrzeganie, chodzi o to, co najłatwiej wyłowić.
Masz postrzeganie smutku? Bo ja nie mam tego zmysłu.
Zrób film, w którym kogoś przestraszysz, nie? Po prostu jest to mega trudna sprawa.
To trudne jest.
Dobry horror czy dobra komedia? To się wydaje, że to jest tandeta.
Tak, suspens.
To jest najtrudniejszy gatunek na świecie.
Komedia jest najtrudniejsza. Komedia jest najtrudniejsza, twierdzę.
Zrób mi komedię o Smoleńsku na przykład.
Ja bym mógł. <laughs> Ale to nikt by nie puścił, to obraża wszystkiego.
Z... Złą osobę zapytałem.
<laughs> Dobrze nie powiedzieć, zrobię piosenkę o Smoleńsku śmieszną, no.
Ale jakby zrób... Ale tak myślałem, że na przykład kiedyś, żeby piosenka o Smoleńsku... Ten, piosenka, no zrobiłeś.
No zrobiłem. No to film też mogę.
Film o Smoleńsku, że po prostu lądują i idą na tą mszę. No i za chwilę się msza kończy i wracają do Polski, i dalej jest prezydentem, nie? Jakbyś tako, takie, takie zakończenie.
Ja bym zrobił w ogóle inny scenariusz. Ja napisałem w następnej książce ten, co ją, no na razie jako e-book będzie w tym ironizatorze, to jest takie opowiadanie, tylko że tam wybuchło W C coś.
Aha.
I potem to zatarli, że to samolot spadł. Tak, wiesz, rozerwało tam, a, przez różne zbiegi okoliczności.
Że to rozerwało to, te ślady trotylu. Tam.
To, jak musisz gdzieś tam kibel wsadzić, bo, albo jakieś tematy.
Musisz, musisz wsadzić kibel do Smoleńska?
Nie musisz, ale, ale jak wsadzisz, jak musisz tak dyskretnie, <laughs> musisz wsadzić. Bo wtedy jest jasne, jaka to jest konwencja, więc przed sądem ewentualnie przecież, panie sędzio, to jest jasne, że to była komedia, bo był kibel.
Aha. Musisz... Kibel. No tak, no tak, takie obsrane dowcipy wtedy są.
Kibel, a tak. A, no, a nie, że jakieś polityczne jedziesz, no, nie powiedzą, że to jest P O, P O. Nie, bo był kibel, no to jest jasne, to nie może być P O.
Ale to jest też symbolika kibla jest taka, wiesz, też dosyć...
Doskonała jest właśnie. Jest takie podwójne dno, bo kibel to jest kwintesencja, stary, tutaj rzeczywistości.
Ej, no stary, wiesz co, przyznam szczerze, nie było mnie w Polsce prawie dziesięć lat, ale nie było mnie w Polsce dziesięć lat, przyjeżdżam i widzę, że...
Taka, wiesz, to kibel z biało-czerwoną flagą, coś takiego to jest. To jest Polska.
Dobra, wiem, że to jest na kredyt wszystko budowane, <laughs> zgadzam się.
No.
Ale jest przynajmniej...
A ty wiesz, że Wojewódzki wetknął biało-czerwoną flagę w gówno i dostał karę? czterysta tysięcy czy coś tam. Nie, jakieś takie wielkie kwoty? Bo trafił w symbol, wkurzył wszystkich.
Nie, no takie jest prawo, to złamało prawo i tyle.
Jakie prawo?
No jest prawo o zniewadze flagi narodowej i tak dalej, godła państwowego, różnych takich elementów.
Ale on nie mówił o fladze, tylko o gównach na ulicach.
No ale znieważył flagę w ten sposób, nie?
No nie właśnie. No to jest kwestia interpretacji.
Znaczy popełnił przestępstwo, które według jakiegoś sędziego je popełnił, nie? Więc...
No według sędziego.
Znaczy to... No wiem, tam było od razu, że tam wolność w Polsce się, wolność słowa skończyła. No i nie, nie sądzę.
No bo on nie mówił o Polsce, ani, ale on nie w ogóle w zamyśle nie obrażał Polski. Przeciwnie, tylko to są takie, wiesz, bo to są rzeczy takie jak ironia, że mówisz coś nie wprost i mówisz o czymś innym niż mówisz, ale sędzia nie załapał, co to jest ironia w tym wypadku i pomyślał, że on nie mówił, bo że gówna na ulicy leżą, a my gadamy o patriotyzmie.
No, wiem, co to jest. No to ale o czym mówił, yy, wtykając? Tak.
I to jest ten symbol. Zilustrował go tym, proszę bardzo, to nie było w ogóle o fladze. Nie mówi nic przeciwko fladze, przeciwko Polsce, nic. Mówił o problemach takich, wiesz, skonfrontował wyższe jakieś wartości z codziennym życiem, którym się nikt nie zajmuje.
No i ile tej kary, ile kary tej zapłacił?
Jakieś coś mniej niż milion, ale dużo.
Pół miliona?
No jakoś tak chyba z tego co.
To nie jest dużo.
Nie?
Nie.
No to wiesz, czyli możemy.
Czy on dostaje tyle za dwa odcinki, czy ileś tam?
A nie, bo to stacja zapłaciła. <laughs> To w ogóle już wliczone, ale już samo to no patrz, no, no nie wolno już nic mówić.
I to wliczone w ryzyko przecież mają.
No, no spróbuj teraz użyć jakiegoś tam... Nie wiem, bo chodzi o to, że patrz, jak chcesz coś mówić, swobodnie się wyrażać, używając takich rzeczy jak ironia, albo zestawiając różne wartości, czy, no w ogóle cokolwiek byś chciał powiedzieć, musisz uważać na słowa. No to już nie ma tutaj żadnej swobody w tworzeniu. No. Jeżeli musisz się cały czas autocenzurować i cały czas bać się, że cię mogą o coś udupić i zbierać sobie na wszelki wypadek pół miliona, no to, no to jakie mogą być produkcje w Polsce? No takie, jakie są. Gówniane. To nie, nie jest fajne wcale. No. Zresztą w ogóle kwestia, już nawet gdyby została ta kwestia obrażania flagi, co to jest trochę nonsensem, nie wiem dlaczego za to karać jakoś szczególnie, no ale dobra, nawet jeżeli, no to w przypadkach, kiedy ktoś rzeczywiście ma zamiar obrażać flagę, naród, Polskę czy coś, a nie kiedy używa tego do powiedzenia swojej tezy innej.
No nie no. Ktoś, kto się obraził, powinien występować z pretensją, a nie z urzędu, pierwsza rzecz.
Urząd się obraził.
Ale wydaje mi się, że, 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 że dopisujesz znaczenie temu, co zrobił Wojewódzki, takie nawet sprytne i dosyć dobrą interpretację znalazłeś, bo to rzeczywiście jest z czymś, czym ja bym się nawet zgodził. Okej, chłopaki, gadajmy o patriotyzmach, ale przynajmniej ścierajmy gówna po sobie, no i będzie fajnie.
No, no.
Um, bo inaczej flagi lądują w gównach. Okej, jestem w stanie tą metaforę gdzieś tam, gdzieś tam zrozumieć, nie?
Mhm.
Ale wiesz, Wojewódzki to jest kuźwa koleś, który robi to pod konkretną publikę, a nie pod żaden message.
Mhm.
E, to jest prosta, wiesz, on wie, kogo chce wkurzyć, on wie, na czyim nosie chce zagrać, wiesz, to jest tylko i wyłącznie prowokacja, to jest tylko i wyłącznie po to, żeby, żeby, wiesz, żeby go więcej osób zobaczyło i tak dalej.
No to, to co?
To też nie jest karalne samo w sobie.
To, no właśnie, bo to za to karać?
No to nie ma, wiesz, ale
To, że ktoś z wyrachowaniem przekazuje swoje treści, no to, to nie jest kara, że z wyrachowaniem. Co ma powiedzieć spontanicznie, to będzie okej? Nie wiedząc, co robi? To wtedy by było w porządku bardziej? To coś zmienia, że on planuje?
ja mam jakiś niesmak do, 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 całej, do całej tej sprawy z Wojewódzkim. Po części się zgadzam, że to jest jego prywatna sprawa, prywatna stacja i niech robi co chce.
No.
E, mnie nie obraził, bo według mnie jest kretynem, który, że tak powiem, nie czuje się obrażony przez cokolwiek, co, co ten koleś może powiedzieć.
Jak powiesz, że jesteś pedał? Nie?
To, to co z tego, że on coś tu powie? Ja powiem, że on jest pedał i wiesz, i co z tego?
Nie wiem.
No i wielkie, no sobie pogadaliśmy, nie?
No to na tym polega obrażanie właśnie, że się mówi, że ktoś ty pedale.
No, <laughs> no i tyle. No ale to ja bym mu żadnej sprawy nie wytaczał, natomiast gdzieś czuję, że, że przegiął.
Jaki był? No. Ale rzeczywiście, że to może być niesmak i to może być obrzydliwe i nadobraźliwe, ale nie na tym polega, nie tu jest rzecz, bo to nie chodzi o, o gustach, nie rozmawiałem.
Nie, no dobra, dobra, okej, okej, dobra.
Pewnie, że do gustów moich też tak średnio trafia, bo się w ogóle zwykle nie trafia, ale nie o to chodzi. Ja będę bronić jego wolności, mimo że to może być i kawał fiuta. A może być, może nie być, wszystko jedno. Nie o to chodzi tutaj. Chodzi o to, żeby można było mówić swoje.
No dobra, tylko wiesz, tylko tak, tylko że to jest, wiesz, mówienie takie, że zaznaczyłeś, nie wiem, czy ty, czy, czy, czy Hugo, że skończyła się w Polsce wolność słowa, to tak jakby wcześniej była, dzień wcześniej.
Że wcześniej, no właśnie nie było.
No to tak jakby wystąpiłeś tak, tak trochę po pisowsku, wiesz, tak nagle, że, że jakby zablokowali wystąpienie Macierewicza i ty na plakacie skończyła się wolność w Polsce, zapamiętajcie tą datę.
No, że tak bezczelnie to było. <laughs> Skończyła się, mówię? Nie, to... No może byłem chory. Musiałem być chory, byłem, sklerozę miałem. Nie wiem, kiedy się dokładnie skończyła. Kto to może wiedzieć?
Kiedy się zaczęła w ogóle, trzeba pytanie zrobić, czy tak od, od zaborów powiedzmy była.
Słowa.
Co, nauczanie podziemne w czasie wojny? No nie za bardzo.
No, wolność słowa zawsze jest jakoś tam ograniczana, no ale trudno zmierzyć. Ten miernik jakiś podać. Ja myślę, że wolność słowa się tak naprawdę mierzy strachem, a nie konkretnymi karami, tylko poziomem strachu przed mówieniem tego, co masz na myśli. W Polsce się ludzie autentycznie boją. Wszystkie boją się zakładać firmy, boją się mówić, co myślą głośno, boją się pisać na forum. Ciągle jak cokolwiek powiem, zrobię głupi komiks o Komorowskim, to zaraz komentarze, uważaj, bo cię coś tam, że cię oskarżą, bo cię pozwą. Ludzie się boją. Tak jakby Komorowski nic, tylko szukał każdego w internecie z osobna, żeby...
Cicho, nie mów, nie mów, nie mów, to nagrywam to.
Ale tu się nie ma czego bać, ale ludzie się boją. I to pokazuje, że nie ma wolności słowa. Nic, nic lepiej niż to nie pokazuje. Nie wiem, czy się tak boją gdzieś na zachodzie, ale ja tego nie stwierdziłem. W Stanach na pewno nie.
No tam też się robi totalitarnie dziwnie, coraz bardziej, jakoś tak śmierdząco te, w tych Stanach. Ale tam jest wolność dalej. Tam się ludzie nie boją mówić, że Obama to albo tamto. To jest część rozmowy publicznej. No tutaj nie jest, w Polsce nie wolno. Ciągle czegoś nie wolno.
Czy jak siedzisz...
No to nie jest fajne.
Dobra.
No.
A jak masz ziomków w Lublinie, to masz, odczuwasz, że oni są bardzo tak po jednej stronie partii albo po drugiej stronie jakiejś partii, no tej ogólnie wielkorządowej.
Której partii?
Czuję, że, że jest taka kwestia, że na przykład to środowisko
Nikt nie, ja nie wiem, kto tu głosuje, bo ja nie spotkałem nikogo, komu by się podobało szczególnie któreś z tych partii rządzących. Ziomki nie chcą mieć partii. To ja mam ten który etap? Drugi. Drugi etap albo trzeci. Tak. To jest czyściec albo już piekło.
już piekło.
No. No Korwina to też. Nie, to raczej już będzie piekło. No wiesz, oni bardziej, dużo częściej niż o głosowaniach myślą o tym, kiedy wyjechać i gdzie. I dokąd. Albo gdzie tu sobie pozarabiać i tak dalej. No to jest zdrowe właściwie, nie?
No bo ja kurczę, przyjeżdżam, przy, przyjechałem do Polski i wiesz, i, i kombinuję, jak tu zostać na przykład teraz, w drugą stronę.
Ty zwariowałeś? A po co?
No tu fajnie jest.
No co, że trawnik jest? Co tu jest fajnego? Ludzie śmieszni.
No zobacz.
No tak, ale to sobie kominek, łąka.
Kominek. <laughs> Kominek stoi.
Ale to tu się nie przyjeżdża mieszkać, tu się przyjeżdża na wakacje. Ty wynajmiesz domek, pomieszkasz i wracasz do normalności mieszkać gdzieś tam. No to wiesz, w Krakowie też tak było. Ludziom, ale Kraków fajny, bym tu pomieszkał. To ja tam mieszkam i jest do dupy. Jak się przyjeżdża, ale jak przestałem mieszkać i przyjeżdżam do Krakowa, to jest fantastycznie. Byle nie dłużej niż tam tydzień czy coś. No, no to tak weź, tak zrób. Przyjeżdżaj se, odwiedzaj se.
Może za krótko jestem w Polsce, bo siedziałem tydzień w Warszawie, teraz tydzień w Lublinie i mi się podobało i wszędzie mi się podobało.
Patrz, motylki latają. No tak.
Nie, no to to też, wiesz, za granicą latają przez granicę, odkąd otworzyli granicę.
Ale co ci się podoba? Ludzie? W sensie? Byłeś w sklepie?
Przed chwilą przecież.
Chociaż w sumie tak, ale wiesz co, bo ty przyniosłeś coś ze sobą. Tutaj nikt w Polsce tak w sklepie nie rozmawia jak ty. Więc przyniosłeś ze sobą tą swobodę człowieka wolnego, z wolnego jeszcze plus minus świata, przynajmniej mentalnie. I przeniosłeś ją do Polski, ludzie odpowiadają na to. Jak ty się uśmiechasz, to odpowiadają uśmiechem, ale sami z siebie nie za bardzo. Chodzi o to, żebyś tu pomieszkał z miesiąc, to byś się zaraził od nich. I byś się nie uśmiechał pierwszy, tylko byś był ponury pierwszy, tak jak i oni są. I to jest ten minus. No to jest, tak jest, no. Więc mówię, tutaj wpadaj na miesiąc i potem
No, tak kombinuję sobie jakiś, jakiś biznesik, połączyć Hiszpanię z Polską na przykład, żeby to miało taką usprawiedliwienie, że nie przyjeżdżam tu tylko po to, żeby wydać pieniądze i przez miesiąc nie pracować, bo tak to niestety jest, że ten miesiąc są, to są niby wakacje, nie?
no. No.
Nie mam jeszcze jakiegoś pośpiechu w myśleniu na ten temat. Może, może to jest chyba największy składnik.
Pośpiesz się, bo się sypie wszystko. Ty myślisz, że tak w nieskończoność można się zadłużać? Czytałeś tego When Money Dies Fergusona?
Nie.
To sobie przeczytaj.
Czytałem, że, czytałem, że stadion macie w Lublinie teraz wybudowany.
No. Jaki stadion?
Będzie stadion nowy, taki jak olimpijski, taki sportowy.
Przecież tu nikt nie gra, co, po co komu stadion?
No właśnie stadion sprawia, że ludzie grają.
A w tą stronę jest, aha.
Nie słyszałeś, że na Stadionie Narodowym w Warszawie teraz codziennie jest mecz?
To co, jak wybudują pole krykieta, to zaczną ludzie grać?
No przecież. Bo to lotnisko wybudowano.
Żeby <laughs> latać, no to...
Zaczęli gdzieś latać wreszcie. No lećcie już, idźcie stąd.
Najpierw się buduje lotnisko, a potem tam zaczynają latać, ale to automatycznie.
No tak, no bo przecież nie, nieodwrotnie, nieodwrotnie.
Rzeczywiście, bo jak grałem w Simsy, to też lot... buduję sobie, znaczy w SimCity, lot...
Tak. SimCity. O.
lotnisko buduję i zaraz samolot mi leci. Magicznie. Od razu sam.
Normalnie przecież co z pola ci nie, nie ten.
Sam.
Sam.
Lotnisko go generuje. Jest taka, <laughs> taki byt. Ono wytwarza.
Ale serio, to jest chyba poko- pokolenie prezydentów miast.
Jak w StarCrafcie takie.
To są ludzie, którzy na pierwszym SimCity byli wychowani. Jeszcze kwadraciki takie były.
Gdyby byli, to by... Nie, na pewno jest. Bo tam się nie dało na długo jechać <laughs> cały czas.
Nie są?
Tam było game over potem.
No, ale można było wpisać, można było wpisać taki Game Wizard i wpisać tam ten i może kasa się sama pojawiała znikąd.
Mówisz po życiu. No to, ale w życiu się nie da, no.
No, ale to właśnie oni byli na tym wychowani, więc... No nie, bo tak na przykład...
Nie, gdyby byli wychowani, to by, ja bym dał właśnie. Ja bym zmuszał każdego burmistrza, żeby zagrał w SimCity parę godzin.
Mhm.
On by musiał kalkulować wtedy i robił tak, żeby się opłacało i by się, no odruch by mu się zrobił, że nie można wydawać dla samego wydawania, to musi się zwracać.
Przy zadłużeniu na przykład myszka jest pod prądem i każde kliknięcie wydające pieniądze przy zadłużeniu jest odpowiednie napięcie prądu w myszce i to kliknięcie cię zaboli od razu, stary.
Nie.
Od razu. Nie, że tam następny to spłaci.
Nie, tam, nie, tam wiesz. Tam.
Nie.
Nie musi dojść do stu tysięcy mieszkańców bez game over. Na poziomie hard. Żeby nie miał tam pieniędzy wora.
I cały, cała ta rozgrywka powinna być na telebimie, tak żeby wszyscy mogli na zewnątrz Urzędu Miasta oglądać, jakie ten koleś może podejmować decyzje.
Tak ma zrobić. <laughs> O ja. Ale to by było genialne, jakby też zrobić na przykład, kazać yy, grać w Europa Universalis polityką. Nie? I, i też taka ogólnopolska sesja nocna gra. Tu Tusk tam Polską, ktoś tam Niemcami, nie?
Wszystko na żywo.
I zobaczymy, kto sobie poradzi. Nie? Jak mu się, jak mu się szybko kraj rozpadnie.
Tusk, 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 Tusk będzie chciał Niemcami grać na pewno.
<laughs> Może grać Niemcami.
Zna język.
No nie ma Niemców, nie było Niemców, to będzie jakimś tam księstwem jakimś.
Kaczyński Węgrami będzie grał.
Dobry.
Dzień dobry.
No.
No jakie są jeszcze takie gry?
Age of Empires.
O nie, ale to trzeba szybkim być, nie, bo to chodzi.
No ale to jest, to jest też szybka strategia.
No to w szachy chociażby.
Ale ludzie nie zrozumieją szachów, jak weźmiesz na telebim.
No to nie są takie te.
Chyba że Korwin będzie tłumaczył z mikrofonem.
No.
To wtedy, wtedy może być dobrze.
Hmm.
No bo tak, yy, będą odwoływać... Ja nie lubię gadać o sprawach tych na bieżąco, bo to no, ludzie mało interesujący mówią o sprawach na bieżąco.
To po co prowadzisz program, gdzie gadasz o sprawach na bieżąco?
I ja gadam o idei, która towarzyszy sprawom na bieżąco.
dziesięć newsów z ostatniego tygodnia. Z czego to jest cytat?
Czekaj, czekaj. Z Radia Maryja. Nie wiem. Mm. Ale mi chodzi o ideę. Ja przyznam szczerze, nie, nie jestem fanem.
To są ładne dziewczyny, nie? To jest piękne.
To prawda, to prawda. To jest bieżąca.
To dlatego chcesz przyjechać.
Nie, już mam jedną ładną dziewczynę.
Tylko możesz siedzieć i się gapić. No też mam, ale to co? Pojechała. Co zrobię teraz? Muszę się na coś gapić.